Co mi tutaj chciało pokazać? Że tutaj coś jest? Klucz, domek, coś tam, bla bla bla. Whatever. O, mamy drzwi, mamy drzwi. Ciekawe, gdzie te drzwi mnie poprowadzą. Interact with the doors. Wejdziemy do pokoju, który się pali pod wodą. <laughs> Czyż to nie zabawne?
I was the last one in the library the night of the fire. The log I added to the grate was dead when I went upstairs to bed with Dinah. If it wasn't, I may be responsible for my family's deaths.
Mamy dwa klucze. Cokolwiek te klucze oznaczają, mamy już je dwa, bo Alicja myśli, że zabiła swoją rodzinę, że to jest jej wina, że oni nie żyją. Hello there, Alice. W ogóle ładna sukienka. Ładna sukienka, dziewczyno. Mhm. Okej. <clears throat> Okay. Skoczymy sobie tu. O nie, gra mi się sfrizowała. Aha, mamy tu jakiegoś przeciwnika. Gdzie on jest? I will beat the shit out of you, man! Gdzie on jest? Gdzie on jest? Nie widzę go. O. No nie, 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 nie. Fuck. Dobra, już kumam, jak mam z nim walczyć. Kumam, jak mam z nim walczyć, tylko nie mogę go znaleźć. Okej. No, wyjmij te bomby. Dobrze. Uff. No nie wierzę, jeszcze raz. Jezus Maria. No, where are you, man? Where the fuck are you? No, wyjmuj te bomby. Wyjmuj te bomby, ziomuś. Co ty robisz? Jeb, jeb, jeb. Udało się. Fuck yeah. Boże, jeżeli teraz będę wa- walczyć z jakimiś dużymi grupami tak wyglądających przeciwników, którzy będą w ten sposób działali, no to aaa, się popłaczę chyba. Hello. Okej. <clears throat> Mamy platformy, po których muszę skoczyć. Ciekawe, czy to będzie na czas. Jeżeli będzie na czas, to będzie fajnie. Będzie zabawnie. What? Dobrze, udało się. Mamy tutaj kwiatuszka, jakieś ząbki może wypadną, wypadły. Tutaj też mamy kwiatuszka, ząbki, ząbki. Gdzie my mamy iść? Tu jest jakieś tajemnicze miejsce.
Z którym nie do końca wiem, co mam zrobić. Aha. <laughs> Mogę ewentualnie zginąć. Dobra, nie będę tam szedł, bo nie do końca widzę, gdzie ja mam tutaj iść. Po tym jak się wybiję, to nie widzę do końca, gdzie ja mam skoczyć, no bo na pewno nie na te gówna. No nic, whatever. Nie będziemy tam szli. Nie będzie tam żadnej tajemnicy, nie, nie będziemy odkrywali, co tam się znajduje. Na pewno tam coś jest, bo, bo to tak wygląda, że gdzieś tam można dojść. Mamy dwie skrzyneczki. Boom. I boom. No. Alicjo, proszę cię. Współpracujmy, traf w to. Dziękuję. O mój Boże, jeszcze to gówno mi zadało obra- Ach. I brakuje mi jednego zęba. Serio, brakuje mi jednego zęba na to, żeby... O mój Boże, upgrade'ować sobie konika. Upgrade konika będzie niedługo. O, proszę bardzo. Mamy buteleczkę. Mamy życie. O, cudownie. Dobrze, możemy upgrade'ować sobie konika. Eee, weapons. Nie wiem, czemu dalej to działa jak kupa. Hobby Horse. Eee, yes. Chciałbym upgrade'ować Hobby Horse'a, który jest teraz czerwony. Cudownie. Teraz upgrade'ujemy sobie następną bronią, którą chcę upgrade'ować. Niech będzie... Zastanowimy się. Zastanowię się po tym, jak będę używał sobie broni. Nie wiem, czemu tutaj w menu w ogóle Alicji cały czas to menu działa jak takie, nie wiem, pocięte, jakby coś się z nim stało. Tutaj spadają F P S-y w ogóle w menu, to jest zaskakujące. Jestem naprawdę zaskoczony tym, jak to funkcjonuje. No ale niech będzie. Czy to jest przeciwnik, którego muszę zabić? Nie, chyba nie. Eee, co to jest? O, mamy kota gdzieś.
What lies beneath this patina of civility? Something wicked, I'll wager.
Nawet go nie widziałem. Barrel Bottom. O, dzień dobry. Uuu, pan ryba w kapeluszu. Uuu, tutaj jakieś widzę klasy i towarzystwo chodzi. No ja wiedziałem, jakbym się ubrał inaczej. Założyłbym buty chociaż, jakbym wiedział, że do takiego miejsca idę. No nie no, przecież to, to jest klasunia, no. Co to jest? To jest jakiś świr. Z młotem. Myślę, że bardzo by pomogło, jakbym jednak grał w poprzedniej części i bym wiedział, co się tutaj dzieje. Ale no mój Boże, spójrzcie na to wytworne towarzystwo. No ryby w kapeluszach, w tych, w cylindrach, z laseczkami. Proszę bardzo. Wyższa pierdolencja.
Czy ja mogę to zniszczyć? Nie! Aczkolwiek i tam i tak zniszczyłem im ścianę. Ciekawe, czy będą zachwyceni z tego powodu. Tak samo jak ja jestem. O, mamy muszelkę. Słyszę też świnie gdzieś tutaj. Ale mamy muszelkę. Muszelki są zawsze w porządku. Ciekawe, na jakie pytania teraz będę musiał odpowiedzieć. Uuu. <clears throat> Be sure to harvest enemies for health.
There's no time to waste. There's no time at all.
Królik. Yeah. Can you survive the passage of time? O nie, muszę... O nie! <clears throat> A, czyli to są jakieś challenge tutaj. O mój Boże, nie. Dobrze, że mam konika, który jest zajebisty do niszczenia tych gnojków. Uch. No. No, dawaj, Alicja, dawaj! O fuck, ile ich tutaj jest. O nie. No, e, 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 panowie, panowie. Fuck. Success? Udało mi się? Uff. Oh yeah. <laughs>
You've already missed the train.
Uh. Dużo ich było tutaj. <coughs> Było ich naprawdę dużo, ale dzięki temu może sobie będę mógł upgrade'ować życie. Oh, fuck. Ew. Tam był kapelusznik. Iu, iu, iu. Iu, iu, iu. No i co? I straciłem tyle życia. O, oh, fuck. Straciłem tylko tyle życia. No ja wiem, że potem ewentualnie, jeżeli będę miał cztery na cztery tego Rose, to będę mógł sobie, będę miał o jeden jakby paseczek życia więcej, no ale z drugiej strony... O, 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 o. O, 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 trochę życia sobie zbierzemy, dobrze. Przynajmniej trochę. Nie jest to dużo, no ale... Nie wiedziałem, że to tak będzie wyglądać, że stracę aż tyle życia. Myślę, że, znaczy prawdopodobnie, jeżeli bym podszedł do tego bardziej taktycznie, a nie na pałę napieprzał tym koniem, no to może by to się skończyło inaczej trochę, no ale... Nie lubię na pałę napieprzać koniem. Okej, zbierajmy trochę tego, trochę tamtego.
Słyszę tą świnię, ale jej nie widzę niestety, więc mam ją gdzieś. Nie będę za nią ganiał. Chociaż może ona by mi dała trochę życia. <clears throat> Ale mam nadzieję, że jakoś niedługo znajdę coś, co mi da życie, bo jeżeli nie, to będziemy mieli lekko, lekko stresującą sytuację podczas najbliższej jakiejś dużej walki. Dobra, idziemy tutaj. Drury Lane Theatre. Dzień dobry, klasy i towarzystwo. Okej, zniszczmy to. Okej, trochę życia. Troszeczkę chociaż. Dobrze, no troszeczkę nadrabiamy tego życia. Co to jest? Iu, iu, iu. Fujka! Fujka, jakieś ty brzydkie. Okej. No nie był to jakiś trudny przeciwnik, <laughs> szczerze powiedziawszy. Okej. Polecimy sobie tu. I teraz tu. Okej, nie, muszę poczekać na to, aż on odkryje twarz. Pokaż swoją twarz. Okej, to chyba zginęło. Przynajmniej mam taką nadzieję. Albo i nie. No, teraz ty? Teraz ty? Want a piece of me? No chodź tu. Ziomuś. No chodź tu. Chodź. Chodź, obrzydliwa główko pływająca. Chcę cię zabić. I wanna kill you! Okej. I tym sposobem umarłeś. Tak mi się wydaje przynajmniej, że one giną, jak spadają tam w dół, no bo... Nie... Udało się. Uff. Myślałem, że nie dolecę. <laughs> Mimo wszystko myślałem, że nie dolecę. Dobrze, moje życie powoli się regeneruje. Bardzo powoli, ale się jednak regeneruje. Okej. Okej, trochę tego, trochę tamtego. A, no to nieźle. Straciłem ją już. Okej. Tutaj jeszcze mamy dwa T. Sobie to rozbijemy, zbierzemy trochę ząbków. Żeby upgrade'ować sobie potem broń. Ale będzie super. Dobra, tu jest teatr, do którego musimy dojść. Dzień dobry. Okej, pobiegniemy sobie tu w takim razie.
Eee, dobrze. Zbierzemy to. I teraz nie wiem, czy ja mogę tutaj po prostu sobie przejść, czy nie spadnę, bo to <laughs> czasami takie przerwy są bardzo, bardzo niestety złowieszcze i czasami jednak przez tą przerwę się nie da przejść. Dobrze. Okej, tutaj możemy te dwa ząbki jeszcze też zebrać. Co zrobię? A co? Co się będę pipał w szczypę? O, tutaj mamy jeszcze tego. Nosa. Dzień dobry, nosie! Nafaszeruję cię trochę pieprzem. Co mi dasz? Co mi dasz? Co mi dasz, nosku? Dasz mi dojście do tego. Hm. No to nieźle. Recover memory.
Her dermis was singed to the third layer, and the rest of her skin was as brittle as carp scales.
Mhm. To fajne, fajne wspomnienie, Alicja. Naprawdę przekozackie. Nie! <laughs> Nie! To był fail z mojej strony straszny. Jak mogłem w to nie trafić? A, dobra, chyba tam. I teraz tu. Okej. I teraz tu. Widzę skrzynię! Widzę skrzynię! Jej! Dobrze. No, dzień dobry panu. Uuu. No, no, dawaj, dawaj. He dead. He dead! Już się nauczyłem walczyć z tym gównem. Dobrze. Już myślałem, że znowu stracę przez tego małego gówniaka, stracę trochę życia. Abym był zły. Eee, ty, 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 ty. Tam widziałem podkówkę. Tam widziałem podkówkę. Mm, hmm, hmm, hmm. I co mi ta podkówka da? Dobrze. Ta podkówka da mi to, że widzę tutaj tego. No, trochę mi się udało. No nie wiem, czy jak ja zejdę z tej podkówki, to czy będę mógł? Nie. No właśnie. Dostałem es em es a, ktoś mnie lubi. Zresztą nawet wiem, ktoś mnie kocha.
O, udało mi się w dobrym miejscu. Jest. Udało mi się w dobrym miejscu stanąć, żeby to wycelować. A to było tricky, ale dobrze, dojdziemy do tego cudownego teatru. Cudowny, piękny teatr. A, widzicie, i bym tutaj tych skrzynek nie wziął. I bym stracił dziesięć ząbków. dwadzieścia. Abym sobie tego nie wybaczył. Czy ja mogę to zniszczyć? Czy ja mogę to zniszczyć? Nie mogę tego zniszczyć. God damn it. No, ząbku, chodź tu do mnie. Chodź tu do mnie, ząbku. Dobra, zniszczymy sobie te dwie skrzynie i państwo ryby już na mnie czekają, żeby mnie wpuścić do tego teatru, ale się będę ukulturalniał. Jezus Maria, obejrzymy jakąś fajną sztukę, Alicjo. Będzie całkiem sympatycznie. Potem będziemy dyskutować o tym, czy ta sztuka była dobra, czy też nie. Jakaś cutscenka pewnie teraz będzie. Um, dobrze, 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 dobrze. W takim razie wejdźmy tutaj, bo tutaj stoi pan ryba, więc ja bym chciał przejść tędy. Nie, tędy nie mogę przejść. Dobrze. Dobrze rozumiem. A czy mogę przejść może tędy? Stawiam, że nie, bo tu jest ciemno. Nie, ale ładnie, sukienka się ładnie podświetla. E, no dobrze, no to w takim razie przejdźmy tędy. No to co, ja żadną stroną nie mogę przejść? What? No przecież mam bilet, no. Głupia gro. Nie rób mi tego, mam bilet, mam bilet, ja chcę iść na sztukę, ja chcę się ukulturalnić, dajcie mi wejść na sztukę. Którędy ja mam tam wejść? Ziomuś, powiedz mi, którędy mam tam wejść. Mm. Hmm, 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 hmm. No i teraz mam trochę zabitego ćwieka, bo niestety nie mam pojęcia, którędy ja muszę tam wejść. Hmm, no ja widzę, że tutaj jest coś, ale pewnie to są tekstury niedorobione. Hmm, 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 hmm. No i co? No i którędy ja mam tutaj wejść? Czy ja mogę coś zrobić? Czy jak się zmniejsza, to pojawią mi się jakieś wskazówki? A nie, ja muszę tutaj... Ja pierdykam, ale jestem głupi. <laughs> Ale ja jestem ułomny czasem. Chyba jednak nie obejrzymy jakiejś ładnej sztuki. Chyba jednak będziemy musieli walczyć o nasze życie. O, mors!
Ah, Alice! Delighted to see you again, my dear. You're a Arrival is filled with fortunatality itself.
Really? I didn't even know.
Never mind. My pregnant show is about to pop. It requires only a medicament of your help velocity.
I, I don't have much experience, but I do need to reconstruct my...
We can barter. I've a nice screwdriver, nearly new, or a nice hammer if you're more interested in...
There's a train that's corrupting Wonderland, and I'm looking for help to restrain or destroy it.
Most vexatious, no doubt, would address that um, monstrosity directly. That's to say, eventually. Now, let's intermediate more important matters. Due to a logisterical foul-up, some of the show's requisites need to be gathered.
Mhm, oczywiście, będziemy znowu zbierać jakieś pierdoły.
The munificent script needs fetching. The writer's overly imaginative in exploring several endings. Then you'll need to assemble the show's tune-deft music. And finally, gather our stars, the show's tasty, uh, nay, tasteful performers. You should leave now. The essentiality of haste is essential.
It hardly seems you're ready for the show. Why can't you assemble these things yourself?
An impresario has arrangements, ducks in a row, fish to fry, calls to Newcastle, et cetera, et cetera. Fetch the script from the writer, then we can batter or patter or natter, as the case may be.
Is the writer cantankerous?
To a personage of your distinguished repudiation, I blush at the notionality. He's an octopus, by the by. Lives over that way. Ta-ta.
Sympatyczny koleś. Zabawna postać. By the by. Musimy znaleźć octopus by the by. He lives this way, by the by. Jak ja mam tam iść? Jak ja mam tam iść w tamtą stronę? Czy ja muszę po prostu wyjść sobie stamtąd? Znaczy stąd? Ależ to jest piękny mors! Spójrz na tego morsa, ma czapeczkę na głowie. <laughs> I tak śpi z otwartymi oczami, fuj.